Jestem odwrócony. Nie, nie jest to pseudonim kryminalny. Jest to pseudonim medialny. Od 2016 roku prowadziłem w social mediach popularnego bloga kryminalnego. Kilka miesięcy temu postanowiłem z wielu powodów bloga zawiesić i odejść. Dziś jednak postanowiłem wrócić. W jeszcze bardziej niewygodnej dla wielu ludzi formie.
Komenda Powiatowa Policji w Pruszkowie, słucham?
Halo, dzień dobry, czy ja się dodzwoniłem na Komendę Policji w Pruszkowie?
Tak, Komenda Powiatowa Policji w Pruszkowie, słucham.
Czego się nie przyznawaj. Złapią cię pijanego w samochodzie, to mów, że nie piłeś. Znajdą ci dolary w kieszeni, mów, że to pożyczone spodnie. A jak cię złapią na kradzieży za rękę, mów, że to nie twoja ręka.
Pieprzę Turków, kocham Prusków!
Turków, kocham Prusków! Turków, kocham Prusków!
Na nasze wejście na YouTube przygotowaliśmy dla widzów nie lada niespodziankę. Samochód, który nazwaliśmy Lambo. Gotowy projekt rozlosujemy wśród osób, które zostawią suba na kanale, udostępnią ten film na swój Facebook oraz tutaj pod tym wideo napiszą komentarz. Samochód będzie oklejony i będzie dokładnie wzorem tego, jaki widzicie na grafice przedstawionej w tym wideo jako projekt. Lambo jest po prostu nagrodą dla widza. Samochód będziemy losować przy 1000 subskrypcji, czyli mamy nadzieję za jakieś 2-3 tygodnie. Do końca projektu pozostało nam jedynie nałożyć tutaj naklejki, które widzieliście na grafice.
Słuchajcie, największy problem, jaki dzisiaj nas spotkał, to jest to, że jest ta pandemia i tak jak chcieliśmy to auto zrobić do oddania właściwie za kilka dni, tak po prostu nie mamy gdzie zrobić tych naklejek i wymyśliliśmy sobie, że zrobimy taki kozak odcinek z tych naklejek właśnie, połączymy przyjemne z pożytecznym, jak się to mówi. I po prostu dzwonię jutro do braci Collins w Londynie i spróbujemy do Collinsów wjechać, te naklejki zrobić. Jeśli uda się zrobić naklejki na Lambo Huracana w Londynie u Collinsów, a do tego nagrać odcinek i pokazać wam, jak wygląda ten najbardziej znany polski garaż, no to będzie kozak.
Czego się nie przyznawaj. Złapią cię pijanego w samochodzie, to mów, że nie piłeś.
Zapraszam kreatywnych ludzi do zabawy. Do wygrania jest 2000 zł, które możesz zgarnąć w konkursie Najlepszy Diss na Żuroma. Zabawa potrwa przez tydzień aż do następnej soboty. Każdy, kto nagra diss, proszony jest o wrzucenie linku w komentarzach pod tym wideo. Ja pobiorę i wrzucę na kanał Charakterni z zasadami. Za tydzień w niedzielę widzowie kanału zagłosują, a w poniedziałek zwycięzcy przeleje 2000 zł. Udostępnij to wideo na swój Facebook, żeby zrobić zasięg zabawy.
Na internecie szefem jestem ja. Na internecie szefem jestem ja. Tak było i będzie. Nie pozdrawiam.
Czego się nie przyznawaj. Złapią cię pijanego w samochodzie, to mów, że nie piłeś.